O, dobrze! Kibicujcie! Brawo! Brawo!
To są dzieci zazwyczaj ze świetlic środowiskowych, z półkolonii, czyli dzieci, które spędzają czas wolny od szkoły w Szczecinie. Mieliśmy już piątek, był taki dzień otwarty, mieliśmy kilka grup też z półkolonii, ale są też grupy indywidualne, osoby indywidualne do nas się zgłaszają i przychodzą ze swoimi dziećmi. O, już było ponad sto dzieci. Dzisiaj było już sześćdziesiąt, tutaj mamy też taką grupę około trzydziestu osób. No w programie właśnie mamy konkursy na to, kto szyb-, najszybciej ubierze się w tak zwane nasze te bojowe e, stroje. E, będzie, był, był już konkurs na strzelanie, kto jest najskuteczniejszym strzelcem.
Z czego strzelają?
Będzie za chwilę pokaz pierwszej pomocy, jest spotkanie z przewodnikiem psa i spotkanie z panem, który obsługuje naszego robota policyjnego.
Tak, Bary jest pieskiem, który służy do obrony przewodnika oraz do, do tropienia śladów ludzkich. Od roku czasu do półtorej roku to jest taki wiek, w którym się szkoli psy Bary.
Aha.
Także on już był dorosły, jak trafił do policji, nie od szczeniaka. No, pół roku byliśmy na szkoleniu.
A pies biega i, i rzuca się na przykład na was, albo próbuje się bawić.
To tak stoimy.
No właśnie, co trzeba zrobić? Pokaż, jak stoimy.
Nieruchomo.
Stoimy nieruchomo.
I obserwujemy pieska ruch.
Może podnosić do sześćdziesięciu kilogramów, czyli to jest duży, ciężki robot i on właśnie nam bardzo, bardzo ułatwia pracę.
A gdzie on ma oczy? Gdzie on ma oczy?
Steruje się, jak powiedziałem, ze specjalnej konsoli, które, którą Wam potem pokażę.
Kamerą to.
Mamy tutaj cztery kamery, które ułatwiają nam sterowanie nim. Są sytuacje, w których nie da się użyć robota i wtedy trzeba się osobiście tam przejść, nie?
Mhm.
Co wzbudza fajne emocje.
A ile takich robotów jest na wyposażeniu?
Z uwagi na fakt, że koszt tego robota jest, przekracza sześćset tysięcy złotych, jest tylko jeden.